Będę, witam widzowie fani tego typu. Pytacie się, czy będzie jakiś stream. Będzie dzisiaj stream 19:30, widzowie fani. Będzie stream, tylko tak mówię. Dzisiaj jest niedziela. Ja jutro do pracy idę na 6 rano, to będzie stream krótki. Godzinny stream będzie. Tak było ostatnio, widzowie fani. W tym sensie, że było godzinny stream, ale jeszcze przedłużyliśmy wam tam pół godziny, widzowie fani. Ale dzisiaj 19:30 będzie stream. Poruszymy fajne tematy, widzowie fani. No wiadomo, mój kolega będzie teraz operował wszystkim. Przy okazji ja będę moderował wszystkie donaty, które będą szły. Jak będą bardzo fajne donaty, to te donate będzie. A jak ktoś będzie nas wyzywać, ten donate będzie cofnięty. Jest tak ustalony, musi być czysto, schludnie, widzowie fani, nie ma nic takiego, żeby nas wyzywać inne rzeczy. Po to jest wszystko poustawiane. Musiałem z kolegą poustawiać na streamie trochę i zobaczycie sami, że jak ktoś będzie chciał wypuścić donate'a, który jest w kierunku wyzywania do nas, ten donate się nie pokaże. Będzie cofnięty ten donate. A jak będzie bardzo fajny donate, który tam mówicie, pozdrawiam was tego, czy coś takiego, ten donate pokaże się. Wszystko będzie monitorowane, sprawdzane, widzowie, bo musimy jedno się nauczyć. Wy też, szczególnie wy, widzowie fani. Nie na tym polega robić streama, wyzywając nas. Stream polega na tym, żeby z wami porozmawiać, widzowie fani, ale jak wy tak będziecie do nas podchodzić dziwnie, to właśnie psujecie nam wizerunek, widzowie fani. Taka jest prawda, nie ma co tutaj ściemniać, ani nic, bo to nie ma sensu. Taka jest prawda. Tak mówię. Dzisiaj ja i mój kolega będziemy moderowali streama całego, komentarze na czatach, donaty też będziemy sprawdzać. Będę z wami, ale przy okazji też będę sprawdzał, widzowie fani. Przy okazji mój kolega będzie też to wszystko moderował, sprawdzał inne rzeczy, będzie mi do mnie pisał w razie czego. Musimy wam pokazać, jak można robić streama bez wyzywając nas. Taka jest prawda, widzowie, nie ma sensu tutaj was straszyć, że nie będzie dzisiaj streama, bo nie będzie. Tylko będzie nauczką waszą, widzowie fani, że jak ktoś puści donate, który nas będziecie wyzywać, ten donate się nie pokaże. Będzie cofnięty ten donate. To musicie uważać. Ma być czysto i porządek, widzowie fani, a nie burdel do kółka, jak się mówi, widzowie fani. Staram się pokazać wam, jak to można robić normalnie streama bez wyzywając nas. 19:30 dzisiaj jest ten stream.
Ja miałem ogarnąć wam te pozdrowienia, zaraz ogarnę. Zrobię obiad właśnie, bo szykuję się na zrobienie obiadu, widzowie fani. Po obiedzie ogarniam wam pozdrowienia, możecie zamawiać, widzowie fani, żeby nie było. I to wszystko, trzymajcie się i tak mówię. Zobaczymy, ile was będzie do nas skierowane, wyzywając nas. Czyli po prostu, no, stracicie pieniądze, no, to krótko na temat. Bo ten donate się nie pokaże. Będzie cofnięty ten donate. Sorry widzowie fani, ale takie obraźliwe w kierunku do nas nie będzie już. Po prostu trzeba zrobić porządek, raz za porządek, widzowie fani. No dobra, widzimy się na streamie. Ja robię teraz obiad, zjem obiad i robię pozdrowienie. Możecie zamawiać pozdrowienie, wiecie jakie cenniki, co jak na umie na fanpage'u i startujemy. Trzymajcie się, bang bang.